Jakie zmiany Allegro wprowadza teraz w ostatnim kwartale dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku? Na szczęście nie ma tego dużo, być może nie chcą nam na tą sprzedaż świąteczną już jakoś mieszać i utrudniać życia. Natomiast tak naprawdę najważniejszą zmianą jest po prostu przedłużenie tych warunków Smart od dwudziestego piątego października. Tak, tak więc za chwilkę przejdziemy jeszcze na ekran komputera i pokażę Wam właśnie, jakie te zmiany nadchodzą w ostatnim kwartale dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Tak więc zapraszam. Ok, tak więc jesteśmy na stronie zmiany dla sprzedających w październiku, listopadzie, grudniu i nawet styczniu. Dobrze, że od razu na samym początku wspomnieli o tym, co jest najważniejsze. Wtedy nie musimy się po prostu przekopywać przez wszystkie te zmiany, których jest całkiem sporo, tylko wiemy, że na przykład właśnie najważniejsze zmiany w nadchodzących miesiącach będą dotyczyć warunków Allegro Smart dla sprzedających na kontach firmowych, czyli właśnie tej zmiany od dwudziestego piątego października, oraz opłat za dostawę metodami Inpost i Allegro One. Więc od razu przeskoczmy sobie do tych mm, warunków Allegro Smart dla sprzedających. Tak? Jest to tak naprawdę tylko przypomnienie, ze względu na to, że oni już to, to miało być od trzydziestego sierpnia, prawda? I przełożyli to na dwudziestego piątego października, po to, żeby jak najwięcej sprzedających mogło się dostosować do tych zmian. Jakie, jakie to są zmiany? Otóż od dwudziestego piątego października Smart będą tylko te oferty, w których dajemy co najmniej trzy metody dostawy do punktów odbioru, tak, lub automatów paczkowych. W tym musi być Allegro One Punkt Box lub Allegro One Punkt Box Courier oraz co najmniej dwie metody dostawy do drzwi. No i tutaj jest taka wskazówka, że jeżeli wybieramy tego Allegro One Punkt Box Courier, to to się liczy zarówno jako punkt oraz jako kurier. Więc tak naprawdę wtedy musimy mieć oprócz tego jeszcze dwa inne punkty, czyli po prostu paczkomaty i punkty D P D oraz jednego kuriera, czyli powiedzmy D P D czy, czy D H L-a, tak? Tutaj jest to opisane, tak? I teraz, co istotne, to nie musimy y, dodawać żadnych metod dostawy do punktu, jeżeli powiedzmy mamy cennik dla produktów nie, nie mieszczących się do punktu, prawda? Które tylko można wysyłać kurierem. To wtedy musimy mieć tylko te dwie metody dostawy y, kurierem i tak naprawdę tutaj te dostawy do punktu nas nie obowiązują. I to jest właśnie tutaj opisane na przykładach, tak? Na przykład tu jest taki, tu jest kilka podanych przykładów, no i tu właśnie jest to napisane. Wysyłasz produkty, które nie mieszczą się do automatów paczkowych i punktów odbioru oraz udostępniasz metody Allegro Courier D H L i Allegro Courier D P D. Utrzymasz oznaczenie Smart. No i to właśnie to o to w tym chodzi, więc tak naprawdę generalnie te, według mnie te metody Allegro One są w porządku jak najbardziej, ponieważ właśnie nie płacimy za podjazd nawet dla jednego kuriera, a jest to tak naprawdę tak, taka sama wysyłka, tylko po prostu inny kurier przyjeżdża U P S po paczkę, więc Jak najbardziej w porządku forma dostawy. Kolejna duża zmiana to jest, y, zmienimy opłaty za Inpost i Allegro One poza Allegro Smart. Oczywiście, jeżeli ktoś ma Allegro Smart, to jego ta opłata nie dotyczy, prawda? Ponieważ i tak ma to za darmo. Natomiast jeżeli ktoś nie ma Smarta, to ma prawo przecież kupić sobie i, wybier-, i wybrać tą metodę dostawy. No i do tej pory to było dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Wcześniej paczkomaty na początku były osiem dziewięćdziesiąt dziewięć, teraz było dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć przez jakiś czas, no i teraz będzie dziesięć dziewięćdziesiąt pięć. My w naszych cennikach oczywiście możemy zostawić dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, natomiast jeżeli ktoś bez Smarta wybierze sobie taką formę dostawy, to, to my zapłacimy te dziesięć dziewięćdziesiąt pięć za tą przesyłkę. Tak samo paczkomaty pobranie, no to tutaj jest wszystko wypisane, również Allegro One tam z osiem dziewięćdziesiąt dziewięć na dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć i tak dalej, i tak dalej. Więc to w tych cennikach warto podnieść tą cenę. To i tak nie rusza osób, y, które mają Smarta, natomiast jeżeli ktoś nie ma Smarta, no to wtedy będzie, y, płacił nam taką kwotę, jaką my też sami będziemy musieli później zapłacić za tą przesyłkę. No i w zasadzie tyle, jeżeli chodzi o takie istotne zmiany. Jeszcze tutaj tak w ramach ciekawostki, bo na przykład ja tego na, nie wiedziałem w ogóle, że jest coś takiego jak maksymalny deklarowany czas wysyłki. Yy, w tym momencie właśnie od szesnastego października będzie ustawiony na dwadzieścia pięć dni roboczych. Yy, I to, to będzie można taki maksymalny czas ustawić. Natomiast mimo wszystko, mm, wydaje mi się, że to jest kwestia tych przedsprzedaży, że niektórzy ustawiali po prostu czas wysyłki na przykład, nie wiem, dziewięćdziesiąt dni po to, żeby sobie zrobić taką przedsprzedaż i już zacząć sprzedawać, a dopiero później, yy, wysyłać te produkty, mm, jakie, jakie powiedzmy będą mieć na stanie. Natomiast mimo wszystko oferty w przedsprzedaży będzie można wystawić, tylko że na koncie tylko firmowym. Yy, dotyczy ona wyłącznie nowych przedmiotów i tak dalej, i tak dalej. I to będzie też dziewięćdziesiąt dni. To taka, e, powiedzmy, nazwijmy to ciekawostka. Zbliża się czwarty kwartał, postaram się coś też wrzucić, jakiś materiał niedługo na temat tego, co najlepiej sprzedawać, e, właśnie teraz na, na te święta, te, tak żeby można było jak najlepiej wykorzystać ten czas. Tak więc, e, jeżeli nie subskrybujesz, to zachęcam, zostaw też lajka, zostaw jakiś komentarz, no i widzimy się w następnym materiale. Cześć!